Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś oczywiście mamy kolejny odcinek ze SnowRunnera i dziś wracamy na Zatokę Duncana. No a dzisiaj zgodnie z obietnicą odblokujemy sobie nowy pojazd, jakim jest Mack. Znajduje się on dokładnie tutaj, koło samej bramy. Dodatkowo będziemy oczywiście musieli sobie odblokować garaż, a także po drodze osuwisko, aby móc do niego dojechać. Do naszego garażu potrzebujemy 2 razy deski, 2 razy cegły oraz 2 razy części zamienne do pojazdów. Aktywowałem więc misję i możemy sobie ruszać. Jest to też ostatni odcinek wakacyjny, bo oczywiście jutro zaczyna się szkoła. No część z was oczywiście chodzi do pracy, więc no nawet wakacji pewnie nie miała, tak jak i niestety ja. No ale część z was do tej szkoły chodzi, więc mam nadzieję, że fajnie będziecie się dzisiaj ze mną ten ostatni dzień bawili. Znaczy ostatni dzień wakacyjny, bo oczywiście również potem odcinki będą, ale wy pewnie będziecie mieli nieco mniej czasu. My kupujemy sobie 5-ładunkową naczepę z burtami bocznymi za 6800 i powoli ruszamy w świat. Znaczy no w świat, tak naprawdę lecimy sobie tutaj, bo po drodze weźmiemy sobie serwisowe części zamienne. No i możemy się pakować, oczywiście części zamienne do pojazdów bierzemy sobie takie ładunki 2. Wiem, że będziemy również potrzebowali sobie wziąć zwykłe serwisowe części zamienne. Nie jestem pewien, czy jest to jeden czy dwa ładunki, bo będą one nam potrzebne do tego, żebyśmy sobie odbudowali, zbudowali, zniszczyli to osuwisko. No ale wow, możemy te samochody przesuwać. Myślałem, że to jest taka normalna tekstura, że po prostu będziemy się na nich zatrzymywali. A zobaczcie, że możemy sobie tymi pojazdami normalnie rzucać. Normalnie możemy w nie wjeżdżać, one się normalnie odbijają, przewracają. Naprawdę spoko sprawa. No i dobra, jesteśmy sobie pod bramą, mamy już taką wieczorną aurę, troszkę czasu oczywiście minęło. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało na drugiej mapie i mamy tutaj Maka, to on jest pokazany ciągnący ten statek, więc niedługo również my będziemy mogli go testować. Oczywiście na początku wybieramy się do osuwiska, a następnie bezpośrednio do garażu, aby go sobie zrobić. Jeszcze będziemy się oczywiście musieli wrócić tutaj do magazynu oraz tutaj do fabryki. No i jesteśmy pod naszym osuwiskiem, możemy je sobie odblokować, zobaczmy, ile nam tego będzie potrzebne. Akceptujemy sobie zadanko i mamy tutaj tylko raz serwisowe części zamienne. No czyli w sumie wyszło na to, że wziąłem trochę zbyt wiele, ale to oczywiście nie przeszkadza. Czekajcie, tylko jak ten ładunek oddać? Ok, jest teraz zarządzanie ładunkiem, więc możemy sobie serwisowe części oddać. 2800 i 270 expa, myślę, że całkiem spoko. Ja tutaj w ogóle jeszcze gdzieś po drodze kryje się taki pojazd, który został gdzieś tutaj zakopany, zablokowany. Zaraz go sobie zobaczymy. No i już widzimy, że zza krzaków się wyłania nam ciężarówka. Jest to chyba ta podstawowa autostradowa, więc my jej oczywiście nie chcemy. To i tak chyba nie jest nasza ciężarówka, po prostu taka, której możemy pomóc naprawiając, czy tak samo dostarczając w jakieś miejsce. Możemy to sobie w sumie zobaczyć. Uwaga, uwaga, musimy i naprawić, i zaholować, więc misja naprawdę długa, a za to dostaniemy 4250. No i dobra, zobaczcie, jak ten garaż wygląda. No teren tutaj idealny nie jest. Mamy w ogóle stację paliw pod samym garażem. Co tutaj się w ogóle dzieje? Jest to, słuchajcie, miejsce w takim razie naprawdę piękne. No oczywiście nie jest piękne, jak chodzi o teren, bo naprawdę wygląda to źle. No ale jeżeli chodzi o to, co mamy obok, no to jest naprawdę super. My oczywiście oddajemy sobie ładunek.
Nie, czyli dwa razy serwisowe części zamienne, proszę bardzo. Podjedźmy sobie jeszcze tam, zobaczmy, co tam nam się pokazuje, bo chyba z garażu korzystać nie możemy. A więc dlaczego to nam się podświetla? To akurat bardzo dobre pytanie. Możemy przenieść do garażu? Czekajcie, to po co my budujemy garaż? A, my budujemy warsztat, szlak, czyli garaż mamy od początku odkryty. Okej, poczekajcie. Aha, dobra. Nie, budowa drugiego garażu. Da nam miejsce w garażu oraz sklep z pojazdami, czyli tak naprawdę mamy tylko jedno miejsce w garażu, z tego co rozumiem. Poczekajcie, gdzie jest nasza ciężarówka? Co się z nią stało? Aha, my nim nie wjechaliśmy do garażu, a po prostu stoimy obok niego, ale możemy sobie wyciągnąć drugi pojazd. No dobra, nieważne, czyli tak fajnie będzie sobie skończyć tę misję. Czyli to jest w sumie taka misja, którą niekoniecznie trzeba zrobić, ale się oczywiście przyda. Teraz już możemy się bezpośrednio do garażu tepać. No ale oczywiście wciąż nie mamy miejsca, żeby sobie tam pojazdy zatrzymać i w cały czas nie możemy ich naprawiać i tak dalej, i tak dalej, więc to nam się oczywiście mega przyda, więc jedziemy sobie po deski i cegły. No i dobra, jesteśmy z powrotem w mieście. Fajnie, że mamy tyle stacji, to możemy sobie ciągle gdzieś tam dotankować i tego paliwa nigdy nam nie brakuje. No i zauważyłem, że w sumie Zixa to używamy praktycznie w każdym odcinku, więc fajnie by było w końcu troszkę to tej różnorodności tutaj dodać. Dlatego mam nadzieję, że ten Mack okaże się na tyle fajnym pojazdem, że będziemy go sobie mogli po prostu używać zamiast Zixa, że będzie on na tyle dobry, no ale to sobie oczywiście zaraz zobaczymy. No i dobra, ładujemy sobie cegły dwa razy. Oczywiście mamy tam troszkę więcej tych pojazdów mocniejszych, tylko oczywiście jest taki problem paliwa i po prostu większość pojazdów ma na tyle mały zbiornik, albo na tyle dużo pali, że po prostu no nie jesteśmy w stanie zbyt daleko dojechać, tak? A Zix to jest naprawdę potężna maszyna, 500-litrowy zbiornik i jeszcze bagażnik dachowy i to jest naprawdę mega duży zapas. Zresztą sami to widzicie, spokojnie sobie dojedziemy do misji, dojedziemy sobie spokojnie do stacji, nie zmarnujemy całego paliwa, jeszcze mamy całe na dachu, no i po prostu możemy spokojnie całą mapę takim Zixem zwiedzić, no a innymi pojazdami to by się nie udało. No i pewnie się w ogóle zastanawiacie, dlaczego zaczynamy sobie w tym odcinku od zrobienia misji z garażem, a nie jedziemy sobie bezpośrednio po nasz nowy pojazd. To dlatego, że też tutaj zostałem zaspoilerowany i wiem, że będzie konieczne, aby ten pojazd zawieźć do garażu. Taka jest podobno misja. Dlatego pomyślałem sobie, jak mamy go ciągnąć na tamtą mapę, no to po co? Zróbmy sobie garaż tutaj, który nam się na pewno przyda. Dociągmy go sobie tutaj i niech jest na tej mapie, na której oczywiście utknął, niech tutaj dalej służy. No i ta mapa staje się też ogromnie przyjemna dzięki temu drugiemu garażowi. Fajnie jakby na każdym regionie było tak, że na każdej mapie jest inny garaż, a nie tak, że na przykład mamy na 4 mapy tylko jeden, bo wtedy naprawdę jest sporo jeżdżenia, sporo nerwów i to jest naprawdę mega ciężar. Jesteśmy z powrotem w miasteczku, więc jedziemy tym razem do... no po prostu tutaj, do tego Do tej fabryki, o tak to się nazywało, czy tam nie fabryki, no nieważne, w każdym bądź razie bierzemy sobie stąd deski, nie tylko to jest dla nas ważne, oczywiście deski bierzemy sobie dwa razy, w taki sposób przyczepę mamy pełną i wracamy do naszego garażu. No i sprawdziłem, to jest dokładnie 40 odcinek. Chciałbym zrobić taki, nie wiem, specjal, taką może tradycję, że co 50 odcinków, czyli odcinek 50, 100, 150, 200 i tak dalej, i tak dalej, będą odcinkami naprawdę długimi, takimi chociaż po 40 minut, więc no spodziewajcie się takiego za 10 odcinków. Mogę wam to w sumie wyliczyć, kiedy to wypadnie. Na moje oko chyba 7 października wypada odcinek 50, jeżeli oczywiście wszystkie się pojawią, bo czasami no coś tam wyskoczy i po prostu odcinka nie ma, tak też się oczywiście zdarza, no to spodziewajcie się, że już w sumie za miesiąc ten odcinek się pojawi. Myślę, że w sumie spoko, bo wiem, że czekacie czasami na dłuższe odcinka, nie jestem w stanie robić każdego takiego naprawdę długiego, bo tego czasu jest po prostu mało, bo bardzo dużo pracuję, plus nagrywki też zajmują naprawdę sporo czasu, a więc no robię co po prostu mogę. No i jesteśmy pod naszym garażem, tutaj mamy w ogóle jakiś serwis. Ciekawe, czy możemy się tak po prostu naprawić, jestem ciekaw, jak to wygląda. Pojazd w pełni naprawiony, okej, nawet o tym w sumie nie wiedziałem. A więc dobra, jedziemy sobie do naszego punktu, oddajemy nasze dwa ostatnie ładunki, no i ten garaż, mam nadzieję, że zobaczymy, jak się buduje, bo zobaczcie, że jest on w rozbiórce, więc chyba będzie tutaj piękna animacja. Uwaga, uwaga, moi drodzy, czas, abyśmy to zobaczyli, dokładnie będzie animacja, jak on powstaje. Chyba. No. Szałowa to ona nie była. Mamy oczywiście 16 tysięcy i 1380 expa, to naprawdę sporo. Nie, troszkę mnie zabolała ta animacja, myślałem, że będziemy widzieli, jak te mury powstają, a tutaj po prostu zrobiło się tak pstryk i się wybudowało, szkoda. W ogóle pisaliście mi, że do Kenwortha można dać bagażnik dachowy. Nie mam pojęcia, gdzie ja to przegapiłem i czy faktycznie jest szansa, żeby taki bagażnik dachowy dać. No jest, nie mam pojęcia, moi drodzy, jakim cudem ja to przegapiłem, jakim cudem tego nie dałem. W ogóle miałem to kupione. Więc oczywiście trafna uwaga z waszej strony, wybaczcie, że to przegapiłem. Jesteśmy pod miejscem, w którym wydaje mi się, że będzie najbardziej płytko. To jest to miejsce między wysepkami. Myślę, że tutaj po prostu, no dlatego, że są wysepki, będzie w miarę płytko. Aha, no tak, podwójna skrętna oś. Nie będziemy się zbytnio oddalali, bo widzimy, że już tutaj robi się coraz bardziej stromo, ale właśnie między tymi wysepkami jest dość, dość fajnie, bo chciałem wcześniej pojechać tędy, od razu do miasteczka, ale stawiam, że tam byłoby po prostu wody po sam dach, a tego byśmy nie chcieli. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało tutaj. Czy ta woda się tak szybko podniesie? Nie, nawet, że słuchajcie, nie. Gdzie jest ten mak? Jest on tutaj. O, jednak popatrzcie, co się tutaj dzieje. Zaczepimy więc sobie wyciągarkę, żeby się dalej nie oddalać i podpinamy się do naszego maka. Na początku sobie oczywiście odbierzemy misję.
żebyśmy go na pewno mogli dostać. Ile on ma w ogóle osi, jak to fajnie wygląda. Misja oczywiście z tyłu, żeby było ciężej dojechać, no super. No i dobra, wjechałem w końcu w punkcik, musimy go sobie naprawić oraz zaholować. No naprawy to się nie spodziewałem, więc mi się to nie podoba. Oby nie było to zbyt wiele i na szczęście nie jest, więc fajnie, że nie używałem tych części z dachu. To możemy go sobie bez problemu naprawić. A więc czas go naprawić oraz zatankować. Zaczynamy oczywiście od paliwa. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie on uszkodzony i paliwo nie będzie wyciekało jak ostatnio po prostu to było. Jeszcze go sobie oczywiście naprawimy, tych części również na tyle posiadamy, nie Zixa, tylko oczywiście Maka, a więc proszę bardzo, wszystko naprawione, czas, żebyśmy go dostarczyli do centrum serwisowego, czyli jednak nie do garażu. A pytanie brzmi, gdzie jest to centrum serwisowe? Okej, udało mi się znaleźć, mamy to praktycznie koło samego garażu, więc i tak fajnie, że sobie garaż zrobiliśmy, bo go sobie od razu steleportujemy. A więc podpinamy naszego Maka i powiem wam, wygląda on naprawdę fajnie, tak groźnie, no nie? Co też tak zwróciło moją pierwszą uwagę, to to, że wydaje się, że jest on naprawdę niski i będzie on miał problemy w takim dużym terenie, w takich, wiecie, bardzo górzystych terenach. No ale to oczywiście zobaczymy, jak będzie wyglądało, bo nie ma co gdybać. Tutaj wiemy, że było dość głęboko przez chwilę, ale postaramy się tego uniknąć. Mam nadzieję, że uda nam się to spokojnie przejechać. Mak ma niebezpieczny poziom wody, w końcu został naprawiony, więc nic dziwnego, że się niszczy, ale i tak chyba potem go sobie scholujemy, więc nie ma to większego znaczenia. Całe szczęście się nie wywraca. Zobaczcie, 4 osie z tyłu, nie, 3, przepraszam. To naprawdę sporo, jedna oś z przodu. Mam nadzieję, że będzie miał napęd na wszystkie koła, to będzie naprawdę mocne. No i muszę wam przyznać, że w sumie nie słyszałem żadnej opinii na temat tego pojazdu. Będzie to dla mnie taka troszkę niespodzianka, bo nikt z was się nie chwalił, jak tam on sobie radzi i tak dalej, więc no nie mam pojęcia, czy on jest dobry, czy nie jest dobry. No ale oczywiście wygląda pięknie, więc mam nadzieję, że to piękno będzie szło z parą, w parze oczywiście z jego funkcjonalnością, ale to się okaże oczywiście za chwilkę, jak sobie nie wyjedziemy z garażu. No i dobra, jesteśmy sobie pod garażem, jeszcze go tam trochę uszkodziłem, ale to nie ma znaczenia. Jak mam być szczery, to zajęło to naprawdę dość długo. No i przez całą trasę naprawdę bardzo mocno czułem, że to my tym Zixem ciągniemy ten pojazd, mimo włączonego oczywiście u niego silnika, bo jest naprawiony. Jednak on przez całą tę trasę nie dawał sobie rady, a po prostu to Zix go musiał przez całą tę trasę ciągnąć i było czuć naprawdę ogromny opór. Nie no, ale może to jest kwestia gorszego silnika, słabych opon, zaraz to sobie oczywiście zobaczymy, nie ma co gdybać. No oczywiście troszkę mnie to przeraziło, że radzi sobie tak kiepsko w tym terenie, a opony oczywiście wyglądają na terenowe, ale no zaraz zobaczymy, jak to będzie, no chyba że nie, bo wjadę w słup. A więc dobra, wciągamy go sobie w kwadrat i już mamy odblokowanego Maka. Co też mnie bardzo martwi, to kurde rozpętała się ogromna burza u mnie za oknem, mam nadzieję, że zaraz nie wywali prądu. Ach, te burze to jest naprawdę ostatnio masakra, co się z tym wszystkim dzieje. My sobie oczywiście przechodzimy do naszego Maka, bo już mamy taką możliwość. Zobaczcie sobie, jak on wygląda. Naprawdę lubię te chwile, gdy ten pojazd jest tak poniszczony, gdy on wygląda tak pięknie. Jest to, słuchajcie, moim zdaniem jeden z najładniejszych pojazdów, jakie na razie mieliśmy, jak nie najładniejszy. Ma naprawdę takie mega eleganckie, ładne kształty.
Takie nowoczesne. My go sobie oczywiście holujemy, a więc czas na to, co kocha każdy, czyli czas na tuning. Zaczynamy sobie od silnika, mamy V6. Oczywiście przechodzimy sobie na V8, która będzie lepsza, ta za 20 koła. Naprawdę mega drogo, mamy 80 tysięcy, ale oczywiście bierzemy, bo będzie warto. Następna skrzynia, mamy wielozadaniową, a bierzemy sobie terenową za 5300. Zawieszenie fabryczne, ale mamy również aktywne oraz podwyższone, idziemy oczywiście w aktywne. Opony i tutaj mamy terenówki. No właśnie, ale czy one sobie tak dobrze poradzą, nie jestem pewien. Pójdziemy sobie oczywiście w opony błotne. Nie, szkoda, że nie ma tych takich kulek błotnych, one sobie radzą naprawdę spoko. No a my pójdziemy sobie w te DMHS1. Wyciągarka tutaj oczywiście mówiłem, że sobie nie żałujemy, czyli idziemy w mocną średnią, albo bardziej zaawansowaną średnią. Blokadę dyferencjału mamy odłączaną. Troszkę mnie to boli, bo wolałbym, gdyby była zawsze włączona. No ale dobra, no nie narzekajmy. Następny będzie snorkiel i tutaj chyba ładniejszy jest ten za 1700. Jest tak samo wyżej, więc będzie to oczywiście bardziej funkcyjne. Zaczynamy więc od wyglądu przodu, zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy osłonę szyby. Czy to nam będzie potrzebne? Fajnie w sumie wygląda ta z czterema odblaskami, więc ją sobie weźmiemy. O kurde, ciekaw jestem, czy słyszycie, jak leje, ale napierdziela ta burza, masakra, co się ostatnio dzieje. My sobie oczywiście bierzemy materiały na bagażnik dachowy, to jest coś pięknego, fajnie, że on to ma. Następny będzie zderzak i tutaj mega ładnie wygląda ten początkowy. Co prawda, nie no, jest on po prostu piękny, ja go zmieniał nie będę. Co prawda pewnie te by dodały troszkę trwałości, czy to nie ma znaczenia? Chyba nie ma, bo to jest chyba tylko kosmetyczne, a to wygląda naprawdę mega ładnie. Lecimy do różnych, a tutaj mamy klaksony, ale mi się osobiście klaksony nie podobają. Następny będzie wydech, wydech mamy oczywiście z tyłu i najładniejszy będzie wydech ten. Na sam koniec obręcze, mamy dwa gatunki, bierzemy sobie drugie. No i czas na kolorek, czy jest sens w ogóle, żebyśmy ten kolorek, wow, co tutaj się dzieje w tych kolorkach kolorowych, tak. Ten zielony troszkę zbyt rzucający się w oczy, ale naprawdę bardzo ładny. Pomyślę, czego potem nie zostawić. Ten niebieski też naprawdę wygląda fajnie i to jest chyba ten, który sobie aktualnie założymy. Niebiesko-czerwony. Wygląda to naprawdę mega, mega dobrze. No i to chyba czas, żeby go wypuścić w teren i zobaczyć, jak sobie poradzi. Jak chodzi o wygląd, jest on przepiękny. Naprawdę to wygląda dobrze. Okej, załączamy sobie oczywiście niski plus, załączamy sobie blokadę, żeby faktycznie móc go sprawdzić w tym terenie, no to musimy mu dać takie możliwości, więc blokada musi być, ale pięknie się wyrwał, ta V8 go tam pięknie drze. No a my dajmy mu jakiś cięższy teren, no bo tutaj to możemy sobie oczywiście jeździć wszystkim, choć widzimy, że najmniejszego problemu nie ma. Jest to oczywiście bieg niski plus, więc prędkość jest naprawdę spoko, nie ma na co narzekać. Spalanie 12 litrów, więc nie jest to zbyt wiele. Pytanie, gdzie tutaj znajdziemy taki dość mocny teren? Tutaj na pewno nie. Możemy sobie pojechać tutaj na zbocza i w tej wodzie na pewno dobrze się pobawi. Jest naprawdę ogromny i to się mocno rzuca w oczy. Zobaczcie, jaki on jest po prostu wysoki, jak patrzymy z kamery z tyłu.
Mogę w sumie wziąć jakiś ładunek, to by troszkę lepiej wyglądało, ale to nie jest, słuchajcie, najważniejsze. Ważne jest to, jak on sobie poradzi. Zobaczcie, że sobie płynie wręcz po tym błotku. Możemy mu jeszcze troszkę pomóc, bo widzimy, że zahacza o to błoto. Możemy oczywiście go podnieść, w końcu mamy taką możliwość i na tym podwyższonym zawieszeniu powinno mu iść to jeszcze lepiej. Może nie będę aż tak szalał, wciśniemy sobie ten pedał gazu troszkę mniej, żeby się tak nie kopał. No i zobaczcie, że będzie on tutaj bez problemu szedł. On tak fajnie się bawi w tym terenie, że wrzucimy mu bieg niski, bo na tym niskim plus to trochę za bardzo on szaleje. No i wjedziemy sobie tak bezpośrednio w tę wodę, przejdziemy sobie przez środek bagna. Myślę, że to będzie test idealny. Oczywiście zawieszenie podwyższone. Nie wiem, czy w sumie nie byłoby lepsze zawieszenie niższe, czy nie byłby lepiej osadzony, ale z drugiej strony haczyłby o błoto. Jestem w sumie ciekaw waszej opinii. Czy uważacie, że lepiej by sobie radził tutaj z zawieszeniem podwyższonym, czy zawieszeniem obniżonym? Jestem ciekaw, jak to dokładnie działa i jakie też wy macie na ten temat przemyślenia. Okej, nawet na biegu niskim widzę, że warto, żebyśmy sobie to tak troszkę, żebyśmy sobie po prostu troszkę wolniej jechali, niż pozwala nam na to oczywiście nawet niski bieg. Dobra, spróbujemy go sobie obniżyć. Wydaje mi się, że będzie jeszcze gorzej. Włączymy sobie sygnalizatory. No pięknie to wygląda. Obniżymy go sobie, no i możemy ruszać. A więc dobra, powolutku przy brzegu. Tutaj też mamy drzewo, więc w sumie nie jadę zbyt mądrze, bo to drzewo raczej zostanie przez nas zahaczone. Okej, jak jest obniżony, to jedzie o wiele lepiej. To też warto zapamiętać. Podwyższenie zawieszenia zniszczyło mu jego szansę jazdy, więc nie ma co podnosić zawieszenia. Tutaj mamy ten pojazd, co nas nie interesuje i zobaczcie, że on sobie po tej wodzie jedzie jak chce. Więc była to po prostu wina moja, że go podniosłem. Myślałem, że w sumie na wyższym będzie jechał lepiej. No nieważne, moi drodzy, zobaczmy, że jedziemy sobie jak chcemy. Pojedziemy jeszcze tutaj przez środek. Tutaj nie ma szans, żeby przejechał, bo pewnie się w ogóle utopi. Ale kusi mnie, żeby go sobie tutaj sprawdzić. Włączyłem wam jeszcze dzień, żebyście lepiej widzieli, jak się topi, a więc to jest kolejny mega dobry powód, żeby sobie to DLC kupić, a my wjeżdżamy bezpośrednio w środek tego jeziora. No głęboko tutaj musi być, no nie oszukujmy się, zaraz go po prostu przestaniemy widzieć, tak mi się wydaje. No dokładnie, zobaczcie, jak mocno się tutaj zanurzamy. Ale snorkel mamy dość wysoko, jeszcze do snorkla jest daleko. Jestem ciekaw, czy my sobie tak po prostu pojedziemy na drugi brzeg. Okej, to jest nasz, słuchajcie, statek podwodny. Jedziemy sobie jak gdyby nigdy nic. Ej, fajnie, podoba mi się. Możemy sobie tak spokojnie jeździć po jeziorku. No i dobra, troszkę sobie pojeździliśmy. Nie udało się go w żaden sposób zatrzymać. Błoto pod wodą, nic go, słuchajcie, nie powstrzyma. Pojazd jest naprawdę mega, mega dobry. No i myślę, że oczywiście w kolejnych odcinkach będzie mega często używany, bo naprawdę poradził sobie świetnie. A więc ja wam w taki sposób dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, a my widzimy się w kolejnym odcinku już w sobotę. No i nie chcę, przepraszam, we wtorek. No i nie chcę gdybać, ale pewnie Mac będzie tam bohaterem, więc do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko.